Organizacje pozarządowe bardzo często mają pełno danych dotyczące, powiedzmy, całości życia człowieka. Kiedy składamy wniosek o udzielenie jakiejś pomocy, zazwyczaj przedstawia się całą swoją historię, swoją sytuację finansową, swoją sytuację zdrowotną, sytuację rodzinną dodatkowo. To nie jest już tylko na przykład dotycząca nas, ale całej rodziny, no bo tam na przykład jesteśmy zobowiązani do podania wszystkich źródeł dochodu w, w, w rodzinie. Wiadomo, że często ludzie też w tych wnioskach wpisują więcej, nawet niż to by było niezbędne do przyznania jakiejś pomocy, z tego względu, żeby mieć tą pewność na przykład, że tą pomoc otrzymają. Więc tutaj jakby jest bardzo dużo tych danych, więc też właśnie ta weryfikacja. No na pewno do bezpłatnych narzędzi nie, do płatnych po zapoznaniu się gdzieś tam z, z różnymi politykami, zabezpieczeniami możemy rozważyć taką kwestię, żeby w, w jakiś sposób pracować na tych danych.